Ostatnio udało mi się odblokować pierwszy miecz potrzebny do Dual Cursed Katany, czyli jamę, którą między odcinkami wbiłem do czterysta siedemnastego poziomu i teraz specjalnie szukałem, o okej, no właśnie boss był, nawet nie miałem o tym pojęcia, ponieważ przez ostatnie dziesięć minut skakałem pomiędzy serwerami, żeby właśnie znaleźć tego gościa i chcę kupić kolejną aurę, y, tysiąc pięćset i okej, mamy jakiś ognisty róż i z tego co rozumiem, muszę chyba kupić najpierw wszystkie kolory aury, żeby później kupić te legendarne. Nie wiem, czy dokładnie tak to działa, ale właśnie taki był mój plan, żeby kupić legendarny kolor aury, żebym ym, jak będę potrzebował wyciągnąć drugi miecz, albo bardziej go zdobyć, y, no to też żebym mógł się, wiecie, przyczynić do zrespienia tutaj y, Indry, a nie, że będę, y, tak jak w poprzednim odcinku, prosił ludzi, że ej, słuchajcie, potrzebujemy kogoś z tym kolorem. No chciałbym też y, jakoś się przyczynić do tego. W sumie możemy sobie zmienić szybko y, kolor naszej aury. Wy pamiętajcie w tym czasie, żeby zostawić lajka pod tym filmem i subskrybować kanał, jeżeli lubicie Blox Fruits, y, chociaż y, planuję też, y, żeby inne serie się pojawiły, a nie tylko Blox Fruits. Weźmiemy sobie tutaj, zmienimy ten kolor w końcu i dzisiaj chciałbym wykonać fajn, bardzo fajnego questa, który, to jest ten kolor, czekajcie, hmm, Okej, a muszę wyłączyć to, który y, wydaje mi się fa- fajnym challenge'em. Szczerze mówiąc, ten poprzedni kolor, w, nie wiem, bardziej mi się podobał i bardziej pasuje do tego miecza. Możecie napisać, który kolor według was jest lepszy, ale ten, który pierwszy zdobyłem, jakoś po prostu y, bardziej mi tutaj pasował, także włączmy sobie y, go. Mam trzy miliony, jak widzicie, kasy, ponieważ wydałem Robuxy. Tak, y, wydałem czterysta Robuxów, które w ogóle udało się y, zdobyć dzięki wam, y, bo za kupno tych koszulek się nazbierało tyle osób, wiecie, ja z każdej koszulki chyba dostaję dwa Robuxy albo coś takiego, więc troszkę trzeba było poczekać, ale za czterysta Robuxów kupiłem podwójną kasę, ponieważ zdaję sobie z tego sprawę, że będę potrzebował naprawdę dużo siana, żeby na przykład mm, zdobyć instynkt w wersji drugiej. Ba, ja nawet chciałem zrobić to w tym odcinku, ale okazało się, że to jest potrzebne pięć milionów, a nie trzy miliony. I ym, miałem jeszcze taki plan, żeby pomiędzy odcinkami ulepszyć sobie, znaczy zebrać surowce na ulepszenie właśnie tej broni, yy, bo tam chyba dziesięć procent więcej yy, można bić czy coś takiego. Tak w ogóle prezentują się yy, moje przedmioty aktualne, możecie sobie zatrzymać film. Mam na przykład portal fruta, którego nawet chciałem dzisiaj zjeść, tak, to jest kolejna rzecz, ale zdałem sobie sprawę, że chciałbym jeszcze y, zapolować na sibisty. A jaki jest owoc najlepszy na sibisty? No właśnie, to jest magma, więc dzisiaj na pewno zjemy magmę i ba, nawet żeby tego nie przeciągać, zjem tą magmę teraz, bo o, w ogóle mam pięćset trzydzieści osiem cukierków, to jest spoko i y, ten przedmiot to jest po prostu żart. Jeżeli ktoś to farmił, to naprawdę gratuluję cierpliwości. Ten y, przedmiot jest uncommon, czyli że jest niezbyt częsty, ale wiecie, leci jakoś. I to jest kłamstwo, po prostu to jest kłamstwo. Żeby go zdobyć, trzeba ym, bić właśnie tych mytol- mitologicznych po prostu piratów, którzy są tutaj. I farmiłem ich pięć godzin. I zdobyłem dziewięć tych kłów. To jest dla mnie po prostu żart i potrzebuję z tego co wiem yy, chyba ich dziesięciu, żeby ulepszyć Dual Cursed Katanę, a dwudziestu jeżeli chciałbym sobie ulepszyć yy, właśnie ten miecz, który mam teraz, czyli tą jamę. Więc no zobaczymy po prostu, jak to yy, będzie wyglądało z tym farmieniem. Wiem tylko, że na pewno nie będę tego robił w tym odcinku, bo to jest, to jest naprawdę przesada z tym z tymi rzeczami. I w sumie ten owoc light... A nie, ja mam na magmie też jakiś tam sposób podróżowania, więc liczę na to, że jednak to będzie tutaj potrzebne. Chodźmy może zjeść sobie ten owoc tutaj, cyk. W razie czego mogę w każdej chwili sobie na lighta przełączyć, a jeżeli chodzi o portal, no to z portalem będzie taki problem, że mam tylko jeden. I kolejną rzeczą, na którą będę zbierał robuxy, to już mogę wam zapowiedzieć, jest to. Za czterysta robuxów, więc jeżeli chcecie mnie wesprzeć, no to koszulka na grupie jest za pięć robuxów. Polecam sobie oczywiście ym, ją kupić, jeżeli chcecie mieć taki fajny symbol, który jest tutaj. I coś miałem jeszcze powiedzieć. Aha, że y, dlaczego chcę to kupić? Po pierwsze, lepsze owoce będę chciał rozdawać widzom. W tym sensie, jeżeli na przykład trafiłbym drugiego Venom Fruta, no to wtedy robimy giveaway na Venom Fruta. Bo teraz, jeżeli na przykład bym dostał y, jakiś owoc, który już mam, no to ja go wyrzucam. Jeżeli bym dostał drugą Buddę, no to wtedy mam problem, że kurde, co, co ja mam zrobić z tym drugim owocem? I wydaje mi się, że to będzie całkiem spoko, że zarówno y, wy skorzystacie z tego i ja skorzystam z tego. Okej, patrzę, czy coś tutaj jest. No nie, niestety nie ma żadnych fajnych owoców, także zjedzmy sobie tą magmę i musimy udać się, no właśnie w sumie nie mam pojęcia, gdzie jest ten gościu. O, Unstore, cyk, chodź tutaj. Magma Fruit, rozbudzony, piękny, wezmę sobie, o, eat, okej. I light został, został stracony przeze mnie, jest. Blox Fruit, czekajcie, cyk, jest, Volcanic Storm, Beast Ride, wszystko się zgadza, maksymalny poziom też został wbity, no fajnie będzie po prostu powrócić sobie, ale to już przygotowuję na y, właśnie farmienie mm, Sea Beastów y, z widzami, jakoś się po prostu zgadamy czy coś, pewnie jak wy to oglądacie, to już było to farmienie y, właśnie Sea Beastów i teraz musimy znaleźć takiego gościa, o właśnie tego, i on nam zleca misję, że musimy pokonać wszystkich y, bossów, jacy tutaj są. Stone, okej, nie wiem w sumie gdzie jest Stone, a, porozmawiaj z nim, ym, gdy pokonasz tego bossa. Ja mam tutaj, okej, Stone jest w Port Town, mam tutaj ściągę przygotowaną, wiecie, bo by ciężko by było po prostu to zrobić, a chciałem zjeść tego portala, bo no jeżeli ja teraz biję głównie mieczem, a dziewięćdziesiąt dziewięć procent moich obrażeń robię mieczem i jeszcze pokażę wam mój aktualny build, jak się prezentuje. Taki hybrydowy, dość mocno buildzik, ale naprawdę bardzo przyjemnie się gra, więc na razie będę go używał, nie mam żadnych punktów, nie mam nic takiego i fajnie też, że mam sposób na podróżowanie. Chociaż nie, czekajcie, czy ja mogę cały czas po prostu podróżować, czy jak to działało? Bo już yy, nie za bardzo pamiętam. Musimy iść w tamtą, tamtą, tą, tamtą stronę, yy, pokonać tego Stone'a, później mamy cztery inne bossy do pokonania i w sumie to będzie też test yy, tego buildu. Czy ten build nadaje się do pokonywania bossów, bo do tej pory tą kasę, którą zdobyłem tutaj, yy, oczywiście kupiłem Double Cash Mode'a, yy, w sumie z Bloonsami mi się to kojarzy. Mam dwa kanały, polecam sobie je obczaić, jeżeli chcecie. O nie, dobra, już widzę, że będzie problem z Beast Ride'em, ponieważ on się co jakiś czas tam kończy, ale dobra, jakoś sobie poradzimy. I zgubiłem w sumie wątek. Aha, że tą kasę, którą całą tutaj mam, no to nafarmiłem tylko i wyłącznie farmiąc tych właśnie mitologicznych piratów. I naprawdę dużo, dużo czasu mi na to zeszło, chyba z pięć godzin farmiłem albo coś takiego, więc no tylko ile? dziewięć tych ym, kłów dostałem? Tak, bardzo mało. Nie wiem, to jest masakryczny, masakrycznie trudny przeciwnik do farmienia. Ym, plus on ma taką umiejętność, że jeszcze ciebie stunuje. I jak y, trzech sobie bijesz i każdy po kolei użyje skillka, no to jesteś martwy. No niestety tak to wygląda. I już się bałem, że tego bossa nie będzie, ale y, z tego co widzę jest. Muszę sobie w ogóle przypomnieć, jak działały te wszystkie skille. Okej, ty w ten sposób tutaj się nawalało. W ogóle mam mało energii. Jeżeli się zastanawiacie, dlaczego nie użyłem portalu y, na ten zamek na środku, to nie mam naprawdę <laughs> żadne, nie mam zielonego pojęcia, dlaczego to zrobiłem. Dobra, weźmiemy sobie teraz tą broń. Cyk, właśnie ja chyba skillków wam nie pokazywałem, jak wyglądają, a są naprawdę bardzo przyjemne. Na razie ten boss nie zadał mi w ogóle żadnych obrażeń, więc wow, jest poprawa. Ty, ale jakoś tak animacje trochę się zbagowały w tym mieczu. O co chodzi? Czemu ja tak... Co, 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 co to w ogóle ma być? Nie wiem, dziwne to jest. Bardzo dziwne. Dobra, mm, weźmiemy go, pokonamy. Kolejny bossik. W ogóle obawiam się, że później ja będę musiał bardzo długo czekać na te bossy, bo one mają, ym, no tutaj trzydzieści minut trzeba czekać na respawn, y, tutaj kolejne trzydzieści, trzydzieści i czterdzieści pięć minut, więc jeżeli wszystko się dobrze zgra, to wiecie, ja tego bossa zrobię każdego po kolei, ale jeżeli powiedzmy źle się to zgra, no to będę musiał po prostu y, przyawczyć troszeczkę i poczekać na te bossy, ale z tym pierwszym nie powinno być żadnego problemu. Też ciekawi mnie, ile kasy za niego ja dostanę, czy to będzie z piętnaście tysięcy? O, okej. Uuu, dostałem nawet ten. Mm, po pierwsze Mastery Level Up na mieczu, dwa poziomy, no i troszkę kaski wpadło, także od razu, żeby, ym, żebym nie musiał po prostu wracać w jedną i w drugą stronę ym, na nogach, no to ja chyba muszę porozmawiać właśnie znowu z tym gościem i skorzystamy z teleportów, które odblokowały się po pokonaniu Indry, bo też ym, dużo osób po prostu pytało, w jaki sposób odblokować te portale. No trzeba pokonać niestety bossa i ten gościu, z którym mamy porozmawiać, jest, o właśnie, tutaj na tym drzewie. I teraz mamy do pokonania kolejnego bossa, także od razu bez marnowania czasu przejdźmy sobie na tą wyspę i skorzystamy z teleportu właśnie na tą wyspę Hydry, bo tak ona się nazywa. Także użyjemy sobie po prostu tego, cyk, i jesteśmy na miejscu. No jest to na pewno o wiele łatwiejsze i zobaczmy, o! Ona o, jest od razu, ty! Dobrze, na, na razie idzie całkiem spoko. Nie wiem, czy to jest jakiś serwer bez cheaterów? Nie, no są. O, widzicie, to, to, to od razu widać, że to jest cheater. Albo może ja też przesadzam i wiecie, na przykład to jest normalny gracz, a ja każdego tutaj posądzam o cheatowanie. Nie no, mam nadzieję, że tak nie jest, ale dobra, dajcie mi chwilę, pokonam ją i lecimy do kolejnego bossika. Oho, jakiś gościu przyszedł, nie wiem, czy on mi tutaj, ta, on chce przeszkodzić mi, także od razu full bombę po prostu odpalam na niego. Ho, chodź, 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 chodź. Pobijemy się, gościu, pyk. Ale mieczykiem ja biję. <laughs> Nie no, oj, no i chyba zostanę sprowadzony po prostu na glebę. Ale wiesz co, jednak ja nie chcę z tobą się bić. Ja chcę jednak pokonać tutaj bossa, bo to na nim mi zależy. Chociaż nie, czekajcie, tutaj przecież to działa w ten sposób, bo już ym, przyzwyczaiłem się, że jak biję tych elitarnych piratów, to wiecie, to jedna osoba, jednej osobie zalicza tego pirata, a nawet jeżeli on mnie tutaj pokona, ale ma bardzo fajną kotwicę, yy, no to... O nie, czy to jest cheater? Nie, dobra, już myślałem, że to jest cheater. Los, tak, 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 dostałem bounty, ale to nie ma znaczenia, bo ważne, żeby tylko... Y, No nie, nie. Aha, on nie pokonał tego bossa. Ach, no już mógł go dobić, naprawdę, bo to jest, to jest bardzo niefajne. I tego bossa chyba też nigdy nie biłem, także czas e, po prostu jeszcze raz udać się w to miejsce. Oczywiście używamy teleportu i teraz, e, czekajcie, bo to było, to jest hydra, a tu jest to wielkie drzewo i na tym drzewie, więc i tak e, uda się to dość szybko teraz zrobić. Cyk, lecimy. Mam nadzieję, że e, passa dobra będzie trwała i cały czas ten boss tam będzie i wydaje mi się, że ja muszę po prostu w tą stronę lecieć i tutaj za chwilę będzie ta wyspa yy, i tak, jest tutaj. O nie, widzę, że ktoś tam jest, tylko proszę, żebym zdążył. Oj, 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 chwila, jak się wchodzi do tego bossa? Gdzieś tutaj powinno być wejście, no ja nigdy... O, dobra, dobra, jest, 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 szybko, szybko, szybko. I ile ma H P? No właśnie pokonał bossa. Ah, no dobra, więc ile mam czekania? Czekajcie, żeby... Tak, trzydzieści minut. To do zobaczenia za chwilkę. No i w końcu to mamy. Powiem wam, że niby trzydzieści minut tutaj spędziłem, ale wydawało mi się, że czekam, nie wiem, już z godzinę. Także od razu lecimy do tego zamku i dwa ostatnie bossy, muszę sobie to otworzyć szybciutko. Dwa ostatnie bossy będziemy mieli na tej takiej podstawowej wyspie, znaczy na tej wyspie, na której spędzam tak naprawdę najwięcej czasu, czyli oczywiście tutaj. I mamy do pokonania Kapitan Elefant, tak się nazywa bossik. Czy tutaj ktoś jest? Okej, widzę, że jakiś typek jest, nie wiem czy na co on poluje. Mam nadzieję, że nie na moje bossy, bo już y, wystarczająco się <laughs> naczekałem, ale coś mi mówi, że dwa ostatnie bossy to będzie męczarnia, bo na jednego muszę czekać pół godziny i na drugiego czterdzieści pięć minut, e, więc zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tak, porozmawiajmy z nim i chyba nie można y, w ogóle zmienić y, serwera. Nie chcę nawet tego, wiecie, sprawdzać, czy y, po pokonaniu danego bossa mogę zmienić serwer. Wolę już wykonać to tak, jak jest. I mamy Kapitan Elefant i jeżeli mnie pamięć nie myli, on chyba jest w tym miejscu, ale bardzo możliwe. Czekajcie, jest Kapitan Elef- Elefant. Jest, widzę, że się zrespił, także super. Nikt mi raczej go nie dobije, tutaj w ogóle nikogo nie ma. I znowu mi się zbagowały te animacje. Nie wiem, o co chodzi, ale naprawdę dziwnie to działa. Ohoj, mam małą pomoc w postaci dwóch cheaterów, którzy tutaj byli. Jak widzicie, oni mają już inne rzeczy. Chyba tak, oni są pod mapą tak w ogóle. Eee, w ogóle jestem chyba w lobby cheaterów. Nie, dobra, widzę, że ktoś tam jest, są jakieś normalne osoby, no ale niestety, jest jak jest. E... I dostałem bounty? Bo oni wpadli pod mapę? W sumie wiecie co, nie szkoda mi ich, naprawdę. No to są cheaterzy, nawet nie ogarnęli, cały czas mam dwa i pół miliona i cały czas też dostaję pytania, Flothar, kiedy lecisz po trzydzieści milionów bounty? No muszę się na początku nauczyć P V P, to, to, to by było po prostu najlepsze. I ostatnim bossem do pokonania jest Beautiful Pirate, no właśnie. I pytanie, gdzie on jest, bo chyba nigdy z nim nie walczyłem. I według filmiku powinien być za tymi drzwiami, tylko nie za bardzo wiem. Aha, ja po prostu mam podejść sobie. O, i jest, dobra. Spodziewałem się, że już go tutaj nie będzie. Tam mamy duchy.
Dobra, te duchy to są chyba te, gdzie ja tam miecz wyciągałem i tak dalej, czyli to jest po prostu w innym miejscu. O kurde, gdzie ja jestem? Giant, dobra, tysiąc sześćset pięćdziesiąty. W ogóle nie kojarzę tej wyspy. Nie wiem, czy na niej byłem, czy nie byłem. Jakoś po prostu em, y, nie wydaje mi się znajoma, ale pokonajmy tego bosika. Nie wiem w ogóle, czy on jest silny, czy nie, ponieważ y, no nie walczyłem z nim jeszcze. Oho, i znowu moja walka została zakłócona przez dwóch cheaterów. Nie wiem, czy to nie jest ta dwójka, którą wcześniej widzieliśmy, ale na pewno trzeba odpalić wszystko, żeby na pewno mi go zaliczyło, bo jeżeli będę musiał czekać tutaj czterdzieści pięć minut na niego, no to y, średnio mi się coś takiego podoba. No wiecie co, już nawet się nie będę zbliżał, bo ci cheaterzy działają chyba w ten sposób, że jakbym się do nich zbliżył, to oni, znaczy jeżeli bym się zbliżył bardzo blisko tego bossa, to bardzo dużo obrażeń im zada, znaczy oni mi zadają, ale nie, chyba tak to nie działa. Może jakoś P V P mają wyłączone, bo w sumie ich wcześniej pokonałem. Nie wiem, nie znam się na tym kompletnie. I ten boss, tak, ma, on ma chyba drugą fazę, jak widzicie, troszeczkę inaczej się prezentuje. I you have unlocked the secret aura color i mamy final hero. Ok, czyli dostaliśmy dwie fajne rzeczy, to teraz musimy sobie stąd wyjść. E, chyba porozma-, nie, ja nie muszę porozmawiać z tym gościem. I mm, jak widzicie, udało się zarobić siedemset tysięcy, w sumie chyba, nie wiem, z pół miliona zarobiliśmy, nie siedemset tysięcy, bo możliwe, że miałem ponad trzy miliony, więc bardzo fajnie, e, jednak ten double cash mode tutaj daje mega, mega, mega dużo, a my teraz idziemy kupić owoc, bo może coś fajnego dostanę. I na następny odcinek postaram się już uzbierać te pięć milionów, żebyśmy mogli zrobić ten instynkt i niestety dostałem racket fruta, także wszystkiego mieć nie można. O, chwila, muszę się nauczyć tego. Klikam backspace'a i owoc jest wyrzucony, bo żebym nie popełnił po raz kolejny tego niefajnego błędu. Także co, dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że miło spędziliście czas. Trochę te bossy mi zajęły, ale i tak powinno być całkiem spoko. Także mówię, pewnie w kolejnym odcinku, jeżeli się uda, to jakieś może polowanie na Sea Beasty. Zobaczymy, czy się uda zebrać jakąś tam ekipkę i pięć milionów to jest na pewno must have na kolejny film.